Witaj, zaczynamy.
Przychodzę w sprawie wyścigów śmiałków. Obcy też mogą się zapisać, czy to impreza zamknięta?
Freja nie dzieli ludzi na swoich i cudzych. Każdy może oddać jej hołd, ryzykując życie w gonitwie. Nasze wyścigi są inne niż te na kontynencie.
Mhm.
Uznajemy tylko jedną zasadę. Zwycięża ten, kto dojedzie pierwszy do mety. Czasem wygrywa najszybszy. Czasem ten, kto zrzuci z konia przeciwnika.
Jakie jest wpisowe?
Odwaga, jeśli ci jej nie brak, zawieś podkowę.
Będę się ścigać.
Słyszałem, że Swana dopuściła cię do gonitwy.
Możemy zaczynać.
Ku chwale Modron Frei pojadą Geralt z Rivii, Arwe Wiośla, Czerwona Rika. Wygrał Geralt z Rivii.
Pierwszy obcy, który chce się ścigać w wyścigach śmiałków.
Pojadę, pojadę, może nawet wygram.
Ludzie! Nadstawcie ucha! Ku chwale Wielkiej Matki pojadą Szybki Oswald, Swan Samotnik i Geralt z Rivii. Stało się jak mówiłeś. Wygrałeś.
Dobrze, że jesteś. Brakuje nam jeszcze tylko jednego jeźdźca, żeby zacząć wyścig. Piszesz się?
Pewnie, że się pisze.
Ludzie, mamy trzeciego! Obok łysego Zigę i Egira Rybaka pojedzie Geralt z Rivii. Wygrał Geralt z Rivii!
Szczerze mówiąc, nie myślałam, że wygrasz choć w jednym wyścigu, a tymczasem zwyciężyłeś we trzech i zdobyłeś prawo do udziału w wielkim biegu. Czy jesteś na to gotowy?
Oh yeah.
Jestem. Możemy zaczynać.
Pora zacząć wielki bieg, w którym ku chwale Frei zmierzą się Geralt z Rivii i zwycięzca z zeszłego roku, Astrid zwana Żmiją.
Wygrana. Wygraj wszystkie wyścigi konne w grze.
To koniec wyścigów śmiałków. Geralt z Rivii wyprzedził Astrid Żmiję. Biały wilk okazał się czarnym koniem. Piękny wyścig. Bogini musi być zadowolona, a i ty powinieneś się ucieszyć z nagrody.
Nie brzydka, muszę powiedzieć.
Bardzo się cieszę.
Nie wiem, co się będzie działo za rok, ale spróbuję przyjechać.
Zerikańskie siodło.
Tęsknię.
osiemdziesiąt wytrzymałości.
Zapraszam na streama.
dziesięć.